Bo kiedy zawiera się nowe znajomości, pojawiają się nowe możliwości.
Jak leci?
Ach, ten wieczór na Galapagos 300 lat temu.
I dosłownie co chwila
Puknij ty się w skorupę, mowy nie ma.
wydarza się coś niesamowitego.
Proszę zapiąć pasy, zaraz będzie rzucać!
Natychmiast przestańcie strzelać! Zaprzestańcie tego procederu! To niezgodne z prawem! Zbadamy ją jeszcze, jak przepłyniemy do Monterey. Zaobrączkuje się i wypuści. Jestem w nurkowaniu bardzo słaby. Jedyne, co mi się przytrafiło, to kiedyś gdzieś na południu Europy w Morzu Śródziemnym założyłem sobie taką maskę i taki, jak to się nazywa, taką rurkę. To się jakoś nazywa, ten typ nurkowania, że się tak płynie <laughs> po powierzchni, patrzy się w dół i widać tam te rybki różne i <laughs> piękne kamienie i inne sprawy. Także to jest wszystko. To jest całe moje doświadczenie. Trochę mi głupio z tego powodu, ale co zrobić? Może jeszcze kiedyś nadrobię.
Historia nie z tej planety!
Żółwik Sammy w 50 lat dookoła świata.
Opanujcie się, no co?
Wkrótce w kinach.